We are in the central park of Rotterdam.
Znajdujemy się w Centralnym Parku Rotterdamu.
So how to make a building in a park?
Jak można coś zbudować w parku?
You have to make a building that loves the park and the environment.
Trzeba stworzyć budynek, który kocha park i środowisko naturalne.
So how to do that?
Jak to zrobić? Najpierw go zakrzywiasz, a potem obudowujesz go lustrami.
First you make it curved, and then you clad it with mirrors.
I co się wtedy dzieje?
And what happens then is that you see yourself, you see the plaza, you see the park, and you see the city, which is actually much more beautiful than ever before.
Widzisz siebie, widzisz plac, widzisz park i widzisz miasto, które wydaje się piękniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. W wysokiej na 40 metrów nowoczesnej budowli Muzeum Boijmans van Beuningen zgromadziło całą swoją kolekcję i jako pierwsze na świecie otworzyło swój magazyn dla publiczności. Budynek zaprojektował Winy Maas. Dla architekta dużym wyzwaniem było stworzenie wnętrza, w którym zwiedzający nie zgubi się w gąszczu dzieł sztuki.
The building is very simple to start with.
Zacznijmy od tego, że ten budynek jest bardzo prosty.
It behaves almost like a prison, like a place where you can overview everything, and that helps to find your way through it.
Jest jak więzienie, w tym sensie, że ma się tu ogląd całości i to oczywiście pomaga się w nim odnaleźć. Nie jest też biały, jest szary, ma specjalne rodzaje świateł.
It's also not white, it's gray. It has new kind of lights, so that this space becomes like a mining adventure.
Tak, że to przypomina zwiedzanie kopalni. Przechodzisz z ciemności do nieba.
You go from the darkness into the sky.
W tym magazynie znalazło się 151 tysięcy przedmiotów z 7 wieków w pomieszczeniach o 5 różnych rodzajach klimatyzacji. We właściwym muzeum, które jest obecnie remontowane, będzie można zobaczyć tylko 6 do 8% tej kolekcji.
It's really mind-blowing how it looks and how the architecture from the inside is.
To jest naprawdę niewiarygodne, jak ta architektura wygląda od wewnątrz.
So I'm very stunned.
Jestem oszołomiona.
I didn't expect it to be this big and so much art, so I just don't know where to look actually.
Nie spodziewałem się tego ogromu, tak wielu dzieł sztuki, nie wiem, od czego zacząć.
It's open, there's a lot of space, there's light.
Jest dużo przestrzeni, jest światło.
It's very unique.
Jedyne w swoim rodzaju, bardzo mi się podoba.
I love it. <laughs>
Ina Klassen jest opiekunką tych niezliczonych skarbów, które były zbierane przez ostatnich 170 lat.
You see how the artworks are sleeping in a way.
To, co tu widać, to dzieła sztuki, które w pewnym sensie śpią.
And here we treat all
Traktujemy je wszystkie jednakowo, bo na przykład naszą wieżę Babel, Bruegla, traktujemy dokładnie tak samo jak mały szklany wazonik, który też mamy w kolekcji.
pieces of art as equal, because we treat, for example, our Tower of Babel from Bruegel, we treat it exactly the same as a small glass vase.
Ci, którzy decydują się zwiedzić ten magazyn, mogą też zobaczyć, co się dzieje za kulisami muzeum, na przykład jak pracują konserwatorzy, ze względów bezpieczeństwa jednak tylko przez szybę. Wizyta w tym muzealnym magazynie może być doświadczeniem, które oferuje nowe, bardzo indywidualne spojrzenie na sztukę.